Siemaneczko wszystkim, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Korotelek, w innych okolicznościach, ponieważ konto morderca M L S K zostało zbanowane na prośbę właściciela w celu zabezpieczenia konta i prawdopodobnie szybko unbana jakiegokolwiek nie dostanie. Także cóż, to jest taki film, gdzie chciałbym zrobić e, omówienie misji do karty rybackiej, no ponieważ robiłem ją dosyć długo i e, starając się, tryhardując po to, aby zrobić to jako pierwszy. No niestety nie udało się tego zrobić jako pierwszy i mam nadzieję, że e, do momentu, do kiedy wrócę, uda się to zrobić Aurelii. No niestety ona raczej nie ogłosi, jaka jest za to, za to wszystko nagroda, ale e, chciałbym chociaż omówić te misje, które właśnie zrobiłem ja i pod kątem jakby takim bardziej personalnym, w jaki sposób odbierałem dane misje. A więc tak. Pierwsza misja. Aha. Pierwsza misja na karcie rybackiej. Sprzedaj e, dziesięć tysięcy ryb. Tę misję robiliśmy w osób bodajże cztery. Ja, Omega Lul, e, Super Heroes i Transporter. Zrobiliśmy tę misję w ciągu pięciu dni, mając przyszykowane chyba około czterech tysięcy ryb na start. Mm. I w sumie to powiem tylko tyle, że ta misja jakby nie była jakaś bardzo emocjonująca, ale była bardzo mocno stresująca, ponieważ wiedziałem, że w każdym momencie może ktoś przyjść i sprzedać ryby. Akurat nikt mi nie chciał wtedy ryb sprzedawać, więc musiałem je jakby łowić. Z jakąś tam drobną pomocą, bo drobną, ale no jednak jakaś tam pomoc była. E, no musiałem te ryby rzeczywiście łowić. Mm. E, no nie powiem, jak zrobiłem tę misję, dostałem nagrodę, miałem takie ok. Miejmy nadzieję, że na, za następne nagrody już będą bonusy, w sensie za następne misje już będą bonusy, bo nie wierzyłem w to, żeby właśnie na takim, na takiej skali trudności tych misji tych bonusów nie było. Ehm, misja, mi, misja jakby, że to wezmę, pocofam, to co do czegoś mądrego użyję tego painta, to by było w sumie ok.
Eee, dobra, to może możemy zrobić, nie wiem jak. Także... Aha, nie wiem. Jakoś użyję tego Painta, spokojnie. Bo nie wiem, czemu to się wyłącza. Widocznie jestem jakiś upośledzony, nie wiem. Daj mi tą linię jakoś tak. Narzędzia główne. To się wyłączy? Nie, nie wyłączyć. Aha, wyłączy. No dobra. Nie, nie wiem, nie umiem używać. Dobra, a nie, nie chcę już go wyłączyć. S. Aha, nie wiem. Dobra, ja, dobra, ogarnę to. Ok. S, mam to. Okej. Okay. No to tak. Powiedzmy, że będzie ten. A dobra, jeszcze sobie taką tabelę tu zrobię. O, du, dupia tabela. Powinienem to przygotować przed, ale dopiero teraz to wymyśliłem, a ja jestem profesjonalnym youtuberem, więc pokazuję wszystko od zaplecza, nie jak inni, że coś przygotowywują. S. To może ten. Będą tutaj cieny, ciężkie, ciężkie misje i mniej. I to będzie takie coś, że to będą ciężkie psychicznie misje, które były, a te mniej to mniej. Więc tak, pierwszą misję na pewno wrzucam do yy, mniej ciężkich misji. W sensie była mało ciężka psychicznie, z tego co mi się wydaje w porównaniu do reszty, ale i tak yy, była yy, trudna. No była trudna, była wyczerpująca, ale co się działo w innych misjach, to za chwilę powiem. Następna misja. Wyłów dwadzieścia oceanek. Misja zdecydowanie jedna z bardziej czasochłonnych. Zajęło mi zrobienie jej około dziesięciu dni. dziesięć dni łowienia cały czas praktycznie. Na tamten moment w jeden dzień wyłowiłem jedną oceankę. No w niektóre udawało się na przykład po trzy, dwie. Takie były dni. I ta misja była bardzo trudna psychicznie, ponieważ wtedy był ten okres, kiedy najbardziej chciałem kupić bon rybaka i nikt nie chciał mi go za nic sprzedać. E, dlatego byłem taki skonfundowany tą informacją, przez co bardziej się nią stresowałem. Mm. Nie powiem, że żeby ta misja była jakaś niesamowicie ciężka, to była bardziej kwestia czasu, bo wiedziałem, że i tak to wydropię. I szczerze mówiąc, to nie wiem, do której tutaj bym tabeli ją zaliczył, czy do cięższych, czy do mniej, no chyba do cięższych, ponieważ przez to, że miałem szansę właśnie jakby jakiejś ingerencji w ten drop oceanek, a nikt nie chciał mi ją dać, przez to stresowałem się bardziej, więc ta misja z oceankami ląduje tu.
Tak. Nagroda, no wiadomo, że mnie nie zadowoliła mocno i stwierdziłem, że za trzecią muszą być już bonusy. Ale jak wiecie sami po, po poprzednim filmie nie było ich tam. Więc misja numer trzy. Misja numer trzy to sprzedaj pięćset dwanaście Nemo. Powiem tak, że łatwiejsza niż dwadzieścia oceanek, ale bardziej niszcząca psychicznie. Eee, praktycznie wywaliłem na nią no około czterysta milionów, coś takiego, czterysta milionów mniej więcej poszło na zrobienie tej misji. Eee, sam przygotowałem sobie chyba na początek tej misji, hmm, cóż ja sobie przygotowałem na początek? Stack ryb Nemo. No i z takim właśnie dorobkiem zacząłem te ryby sprzedawać. I z- zrobiłem ją w dwa dni, przy czym powinienem ją zrobić w dnia pół. Gdybym tylko dostał taką pomoc, e, jakiej oczekiwałem od albo, albo od graczy, albo od gildii. Dlatego ta misja ląduje do ciężkich misji, ponieważ pomimo, że była krótko, ponieważ była bardzo mocno męcząca psychicznie. I z każdą jedną wyłowioną rybką Nemo wiedziałem jakby, że tych rybek mniej brakuje, tym bardziej, że dużo osób wtedy starało się mnie wykorzystać na pieniądze podczas robienia tej misji, wiedząc, że chcę ją szybciej zrobić. Mm. Wydaje mi się, że teraz chyba przyszedł moment na faworyta tego zdarzenia. Misja numer cztery. Planowałem o tej misji w ogóle nagrać osobny film, ponieważ, no, przepraszam jeszcze. Nigdy w życiu, e, grając, czy to na serwerach e, jakichkolwiek, czy robiąc zadania do szkoły, e, czy grając w inne gry, czy no nawet wyznaczając sobie jakieś głupie zadania e, z ćwiczeniami, które zajmowały, nie wiem, które wymagały zrobienia ode mnie kilku tysięcy powtórzeń jakiegoś ćwiczenia na jeden dzień, nie spotkałem się z tak ciężką, e, niezbalansowaną i kompletnie od, od, wywaloną do granic absurdu, nie wiem, misją, wyzwaniem, jak było w przypadku czwartej misji na karcie rybackiej na p v p i q kropka p l. Jeżeli lubicie wyzwania, nie macie czasu, w sensie macie czas, bo a chcecie go nie mieć. Nie zależy wam na życiu towarzyskim. I tak w sumie to macie gdzieś całą resztę świata.
Zapraszam do robienia tej misji. Zajęło mi zrobienie jej dni chyba osiem. osiem dni łowienia po kilkanaście godzin bez przerwy. Mm. Praktycznie walki ze sobą w pewnych momentach. Na końcu, <laughs> co mogę powiedzieć, na końcu jeszcze tej misji ciągle wydawało mi się, jakbym miał jakiś zmniejszony w ogóle e, przychód tych ryb. W sensie wydawało mi się, że leci mi ich mniej niż powinno. W rzeczywistości tak nie było, ale już tak bardzo nie odróżniałem tego, jak to powinno być od tego, jak to jest. E, miałem przez tą misję halucynacje, w, no, e, w sensie nie halucynacje, tylko e, lunatykowałem w nocy na przykład. E, śniły mi się ryby przez, przez tą misję. I szczerze mówiąc, to najgorsze w tej misji było to, że po przekroczeniu jakiegoś progu, chyba pięciu tysięcy ryb, czy czegoś takiego, e, wiedziałem, że jestem za połową, a i tak wiedziałem, że druga połowa jest na tyle ciężka, że to mi zajmie następne kilka dni. Więc jest to top of the top ciężkich misji, na jakie kiedykolwiek trafiłem. Misja z opiekunem, którą ja akurat na swoim głównym koncie Piotr trzydzieści dwa robiłem około dwóch tygodni, nawet nie dwa tygodnie, chyba więcej, a miesiąc robiłem tą misję. Nie była niczym, w była niczym po prostu w porównaniu do tej misji. No powiem tyle, że czwarta misja karty rybackiej na p v p i q kropka p l jest najcięższą misją, jaką kiedykolwiek miałem w życiu do tego momentu. O, zły kolor. I chyba przechodzimy do kolejnej. Po prostu. Chociaż tak, żebym tak wziął jakiś taki kolor między czerwonym a pomarańczowym. Taki jakiś, nie wiem, coś, coś, coś takiego. No, to taki kolor mógłbym tutaj użyć, żeby było na misję numer pięć. Wydrop legendarny przedmiot. Druga najcięższa misja. Mm. Wydaje się być proste, w sensie siedzisz, łowisz i czekasz na legendarny, ale tak naprawdę to z każdym kolejnym wyłowieniem spodziewasz się legendarnego przedmiotu coraz bardziej i każde kolejne wyłowienie uświadamia ci o tym, że go nie dostaniesz.
Eee, jest to totalne R N G, bardzo mało procent szans. Eee, praktyczna haruwa cały czas, bo nie wiesz, co masz robić, żeby ten item ci z wody poleciał. Nie masz praktycznie szans jakby w ogóle zwiększenia procentu, żeby to dropło. Nie masz żadnych szans na to, żeby cokolwiek się tutaj stało takiego magicznego, że akurat to, to się uda. No musisz się liczyć ze swoim szczęściem i tyle. Powiem tylko tyle, że udało mi się ten legendarny przedmiot wydropić w taki sposób, że idąc sprzedać ryby do rybaka, zarzuciłem wędkę, czekałem na jedną rybę i wyleciał mi legendarny przedmiot. W taki sposób zrobiłem tą misję i autentycznie popłakałem się w momencie, kiedy ją zrobiłem, bo to była już któraś, e, to była, to był drugi dzień łowienia, albo trzeci nawet dzień łowienia tej e, legendarki i e, praktycznie to była już któraś nasta godzina tego łowienia tego dnia. E, więc się mega ucieszyłem, bardzo mnie to ucieszyło, no, no wiadomo, no mega, mega się ucieszyłem z tej misji i wtedy właśnie stwierdziłem, że trzeba odebrać kolejną, wiadomo, no poszedłem do rybaka, dostałem za nią tam jakąś tam mierną nagrodę, wiedziałem już, że e, wtedy po tej misji, że nagrody muszą być za e, że nagrody muszą być za właśnie ostatnią misję, a nie za tę, więc przeszedłem do kolejnej misji. Misja szósta. Ja bym ją napisał tu. Może nie tym kolorem, bo wydaje się być za groźnie. Misja szósta. Tutaj ją dam. Więc tak. Misja szósta. Wyłów po kolei diamentowy, złoty, miedziany element. Mm. Pomimo, że wydałem na nią, no, wydałem na nią pięćset milionów łącznie. Tyle na tej misji straciłem przez cofkę. Straciłem na tej misji pięćset milionów. Wyławiałem, no w sensie robiłem tę misję bardzo tutaj tak porywczo, bo byłem bardzo zdenerwowany tym, że e, no nie mogłem po prostu co ja nie mogłem? No, że nie mogłem sobie od razu robić kolejnej misji, tylko musiałem robić tą. Dlatego tak wydałem pieniądze na te oceanki. No nie powiem, że dużo poszło tutaj. Dużo poszło w odstawkę, dużo poszło w las pieniędzy, ale przez to właśnie nie mieliście dwóch misji. Znaczy jednej misji i jedna, jedna była anulowana. Przez to właśnie tej misji nie było no, w tym momencie. To już w ogóle tę misję. Nie wiem, co z tym zrobić, ale nieważne, to nie jest odcinek o tym. Eee, no, powiem tak, że ciężka misja naprawdę. Eee, w sensie R N G, totalne, totalne R N G. Może ci się coś uda, może ci się nic nie udać tutaj. Akurat w, pie w pierwszym podejściu, ten przed cofką, udało mi się to zrobić podczas sześciu skrzynek. W podejściu drugim udało mi się to zrobić po trzydziestu skrzynkach, czy coś takiego, na które wydałem czterysta K K, a sto K K cofnęła mi cofka, czyli w sumie na cofce straciłem pięćset K K. Tak. I tamte skrzynki, które właśnie te sto K K, to też wydałem na tamte skrzynki, więc jakby ta misja zżarła mi pięćset K K w rozrachunku. Tak. Czy jeszcze coś mogę powiedzieć? Nie, no to jest, to była raczej prosta misja. Tak, następna misja, e, to tutaj bym ją dał, nie wiem, napisałbym ją tak tu. O. Mm, dlaczego? Ponieważ czasochłonna to ona była, ale trudna nie. Mm, pięćset dwanaście rozdymek złowić, no to się łowiło bardzo długo, bardzo mozolnie, często na przykład w godzinę mi wylatywała jedna rozdymka, czasami w godzinę mi leciało trzydzieści rozdymek, no było to bardzo mocno R N G znowu tutaj i za bardzo to nie zależało tutaj ode mnie, po prostu sobie łowiłem rybki tutaj, żeby wyłowić tyle i tyle rozdymek, no i fajnie. Yy, nie wiem, nie czułem się ani trochę źle podczas robienia tej misji. Z-, cały czas praktycznie czułem się fajnie, bo wiedziałem, że każda rozdymka przybliża mnie. Z drugiej strony jest ich na tyle dużo, że nie zwracałem uwagi na pojedyncze. E, pod koniec troszeczkę się stresowałem, ale też nie był jakby taki stres jak na przykład przy oceankach czy, e, przy ostatniej rybie z dziesięciu tysięcy ryb, więc no wydaje mi się, że taka misja, którą można by było zaliczyć tutaj do mniej, do mniej ciężkich, że tak to powiem. No ale jednak zaliczam ją w jakimś stopniu do ciężkich przez to, jak długo ją robiłem i jaka ciężka była. No to tyle chyba, jeżeli chodzi o misję siódmą. I dalej przechodzimy na misję ósmą, to chyba... Aha, jeszcze siódmą narysowałem, misja ósma. Najprostsza misja ze wszystkich, no. Zeskipowana przeze mnie praktycznie w jedną minutę. Miałem, miałem te wszystkie rzeczy odłożone już, nie wiem, nic z nimi nie robiłem. Mia-, mam kilka, kilka staków wszystkiego jeszcze odłożone na tamtym koncie tak naprawdę, więc no praktycznie przyjemna misja. Zac-, tylko wziąłem, zacząłem i skończyłem ją. I misja yy, dziewiąta, która... No nie skończyłem jej, tak. To powiedziałem. Jak, jak support Interii ewentualnie na serwerze wydarzyłby się ten jeden cudny wyjątek, yy, przy którym dałoby się zmienić hasło na to konto, to wtedy wracam, robię tą misję i yy, zrobię wszystko po to, żeby właśnie tę misję zrobić, ale na ten moment nie mam nawet jak się jej podjąć, no.
Evolve nie wyraził zgody nawet na to, żeby konto było odbanowywane i banowane na prośbę właściciela, więc w sensie nie wyraził zgody. Stwierdził, że no jest to nie w porządku, bo jest to nabijanie statystyk dla moderatora, który by to robił, więc ja to rozumiem. Czekamy na odpowiedź Interii. Jeżeli Interia nie odpowie, to konto leci i kanał razem z nim. E, więc to by było na tyle zamówienia karty rybackiej. Miejmy nadzieję, że wszystko się dobrze zakończy, chociaż już w to zaczynam powątpiewać, ale nigdy nie mów nigdy, jak to mówi powiedzenie. Także cóż, chyba muszę się z wami pożegnać. Także trzymajcie się. Nara. Jest akurat piątek, więc miłego weekendu. Jeszcze sobie tak wezmę. Będzie, będzie na miniaturkę. Będziecie się zastanawiać, o co chodzi. Na razie.